Witam. Dzisiaj mamy trzydziestego pierwszego grudzień dwa tysiące siedemnasty, ostatni rok, ostatni dzień starego roku. Dzisiaj Sylwester, więc wszystkim udanej zabawy. Idziemy sprawdzić na, na moje płomienice zimowe, które od dziesiątego grudnia obserwowałem. Także będziemy dzisiaj mieli naprawdę, dzisiaj naprawdę e, fajny film, ale to najpierw, najpierw e, chciałem taki wstęp właśnie zrobić do tego, co będę pokazywał. Także pierwsze, e, pierwsze obserwacje prowadziłem od dziesiątego grudnia, potem dwudziestego trzeciego grudnia, no i dzisiaj jest trzydziesty pierwszy grudzień. Także przez trzy razy można zobaczyć sobie, jak one... Nie, więcej było, bo dziesiąty, potem był, potem był chyba bodajże siedemnastego grudnia, także więcej razy. No, ale to jak zmontuję filmik, to dokładnie zobaczę. Ale od dziesiątego była w każdym razie prowadzona obserwacja. Także idziemy zobaczyć na, na, na grzybki. Jeszcze wczoraj był trochę śniegu, dzisiaj śnieg yy, stopniał. No to idziemy zobaczyć. Wchodzimy tam w moje miejsce. Zobaczcie, takie, takie troszkę zahaszczone, ale w tamtym miejscu już słychać petardy odpalają. Ale podejdziemy do tego miejsca i może już dzisiaj będzie zbiór. Dzisiaj zaczniemy obserwować wzrost płomienicy zimowej. Jest dziesiątego grudnia. Pierwszy film, jaki nagrywam. Zobaczcie, malutkie takie owocniki. Tu kolejne. I tutaj kolejne owocniki. Przysłonię może, żeby było widać. Tak to wygląda. Tak to wygląda. Jeszcze raz. Tutaj po prawej stronie jest taka kępka. Tutaj też. I tutaj najliczniejsza grupka takich maluszków. Na samym dniu, na samym dole pnia. Może nawet nie pnia, bo to jest, to drzewo jest chyba nawet żywe. I tutaj zobaczcie, ile się jej buduje.
Takich maluszków. Teraz wam pokażę jeszcze. Tu już jest jeden owocnik taki starszy, zobaczcie. Ale tam, o moment, bo wypatrzyłem, że pod nim dzieciaczki się wybijają. I tutaj, jak widzicie, na pniu też są takie już starsze owocniki. Ale tych jest naprawdę dużo. O, jeszcze jakbyśmy tam zajrzeli pod spód, zobaczcie, to widzicie, ile tam jest. Także tutaj będzie bardzo licznie tej płomienicy. Zostawiamy ją. Niech rośnie. Będziemy ją obserwować. Pozdrawiam. Witam. Dzisiaj już mamy siedemnasty. Wcześniej nagrywaliśmy dziesiątego, to pamiętacie, jakie były. Teraz zobaczcie, jak te płomienice urosły. Tam w środku widać te maluszki, które tam były wszędzie. No nie podrosły jakoś specyficznie bardzo mocno, ale, ale troszkę urosły. Troszkę urosły. Te troszkę obeschły tutaj pod tym jednym grzybem, co takim były starym. I u góry też już obeschły. A te zobaczcie, pięknie. Jeszcze pięknie dosyć nawet rosną. No nic, będziemy je obserwować. Te maluszki tutaj na poniżej dalej są małe. Nie wiem, czy aż takie same małe, czy troszkę większe. Ale jest ich, widzę tutaj troszkę więcej. Dobrze. No, to będziemy obserwować znowu za kilka dni. Tak, dzisiaj mamy dwudziestego trzeciego grudnia. Możemy zaobserwować, jak już podrosły nam te płomienice. Pięknie. Zobaczcie, ile ich tutaj jest. Naprawdę ładne skupisko. To wam może pokażę z tej strony. Te malutkie powolutku, ale rosną. Pojawia się coraz więcej stanowisk. Zobaczcie. Kolejne. Tego wcześniej nie było, ale tam już widać takie nawet, takie nawet maluszki, które się w tych szczelinkach próbują wybijać. Tutaj zobaczcie kolejne.
No. O. Widzicie? Także nie jest źle. Ładnie się wybijają. Ta kępka tak troszkę powoli, ale rośnie. Nie uschła nam. No ale na pewno to już jest w sumie teraz dwa tygodnie od tego momentu, kiedy zacząłem nagrywać ten film. Jeszcze ich zbierał nie będę. Poczekam sobie, poczekam sobie z nimi do, do nowego roku. Nowy rok się zbierze. Będzie jakiegoś, jakiejś zupki rozgrzewającej, jak będzie śnieżnie. Także zobaczcie. I tu macie te kolejne, które rosły pod tym grzybkiem, który tu mi się zsunął z góry. No i tutaj te płomienice, zobaczcie, na tym mchu, co u góry pięknie. Tam kolejne w głębi. Jedno miejsce, ale naprawdę niesamowity wysyp płomienic. Ślicznie to wygląda. No. Także jeszcze zbiór będzie, ale to gdzieś w okolicach nowego roku, bo w tym tygodniu jeszcze mogą sobie spokojnie rosnąć. Także widzicie, szybko nie rosną. Szybko nie rosną, więc nie ma co się stresować. Widzicie, dwa tygodnie niezbyt dużo podrosły, ale troszkę podrosły. Dobra, będziemy kończyć. Pozdrawiam. Także teraz zobaczcie z, bliż, z bliższa, jak wyglądają te grzybki trzydziestego pierwszego grudnia. Ta mała kępka no nie za bardzo podrosła, ale, ale tamte w środku, zobaczcie, jakie porosły wielkie. Tutaj te malutkie też powoli zaczęły, ale nie będą chyba znacznie większe. Te płomienice, które tutaj miałem na, na górze, zobaczcie, jakie już są ciemne trzony. Też pokazywałem. O, proszę. Ile tych stanowisk się teraz pojawiło. Naprawdę pięknie to wygląda. Zobaczcie. No jest tego masa. I jeszcze tam masa się wybija. Także to miejsce jest naprawdę bogate w płomienice. Dobra, spróbujemy je zebrać. Spróbujemy je zebrać i zobaczymy, co z tego będzie. Także witam. Będziemy dzisiaj zbierać płomienice zimowe.
Bo nie będziemy czekać już więcej. Nie wziąłem co prawda koszyka, ale wziąłem sobie moją czapeczkę, na której będę mógł to pozbierać. Tą kępeczkę całutką wrzucamy. Jak są bardzo mocno ściśnięte, to nie ma co się bawić w wycinanie samych kapeluszy. Zresztą to są młode, małe, więc podcinam, żeby mieć mniej do czyszczenia. Ale naprawdę jest ich tutaj trochę. Bardzo mocno się ścisnęły, także gęsto dosyć. Ustawiono wysoką jakość nagrywania, więc pięć minut. Jak mi urwie to film, to będziecie wiedzieć dlaczego. Te malutkie są dosyć blisko podłoża i trochę brudne, ale, ale jak wygrzebać tamte? To są tak głęboko wbite pod spód. Także od dziesiątego to mamy dwadzieścia jeden dni, od kiedy je obserwowałem. Nawet dużo. Jak widzicie, niespecjalnie jakoś strasznie wyrosły. Także nadają się malutkie, długo można, można spokojnie zbierać. Znaczy czekać sobie na aż wzrost, wzrosną, żeby się nie spieszyć z nimi.
Dobra, tamte są już pobrudzone, to zostawiamy. Tu odetniemy te jeszcze tylko kilka sztuk. Tu były schowane przed wiatrem, więc im strasznie zimno nie było. Dobra. Zobaczcie, ile tego mam. Pełną czapkę. I tu jest jeszcze kilka. Dobra, już mi się kończy czas nagrywania, więc pozbieram to i potem coś jeszcze zmontuję. Film będzie trochę dłuższy, ale fajnie, bo można było obserwować, jak rosną.